Witam Państwa serdecznie i ogromnie cieszę się, że tak licznie przybyliście na uroczyste otwarcie naszego hotelu. Ten dzień jest dla nas wyjątkowy, bo i wyjątkowy jest ten hotel. I wierzę, że przekonacie się Państwo o tym sami. Zanim jednak tak się stanie, chciałbym Wam zdradzić kilka tajemnic. Zapraszam na krótką wycieczkę po najważniejszych punktach hotelu. Klasyka dobrego stylu i nowoczesne brzmienie. Tak określiłbym nasz hotel. Bar Fornax. Nowoczesny design i prawdopodobnie najlepsza kawa w tej szerokości geograficznej. Znakomita kuchnia w rękach mistrza. Przez żołądek do serca klientów. Nowoczesna kompozycja stylu, smaku i elastycznego podejścia do biznesu. Pełna harmonia dla tych, którzy cenią dobry smak. Część konferencyjna to doskonałe narzędzie dla waszego biznesu. jedenaście klimatyzowanych sal o łącznej powierzchni sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Największa to sala balowa. Właśnie w niej jesteście. Można ją również podzielić na części. Najmniejsza z sal konferencyjnych to Orion. Każda sala jest wyposażona w nowoczesny sprzęt multimedialny i nagłośnieniowy oraz internet. A stymulujący widok za oknem gratis. Położenie to ogromny atut hotelu, tylko dwadzieścia kilometrów od centrum Warszawy. Malownicze zakole rzeki Świder i otaczający hotel las dają unikalną atmosferę i sprzyjający odpoczynkowi mikroklimat, który trudno znaleźć gdzie indziej. Rekreacja to też świetne narzędzie biznesowe. Nie muszę was o tym przekonywać. Nasz hotel daje na tym polu olbrzymie możliwości. Chyba muszę poprawić kondycję. Basen. Ale może jednak nie dzisiaj. No, tu zdecydowanie mógłbym bywać częściej. Potrafiliśmy celnie trafić w gusta klientów.
Wiele możliwości dla aktywnych oraz cisza i spokój dla szukających wytchnienia. Połączenie doskonałe. A na koniec to, co stanowi podstawę hotelu. sto czterdzieści osiem klimatyzowanych pokoi, trzy apartamenty, dwadzieścia pokoi typu executive. W każdym pokoju luksusowy telewizor, telewizja satelitarna, safe, naprawdę wygodne łóżka, a w dodatku piękny widok. Jednych uspokaja, a drugich pobudza. Pozwala wypocząć i nabrać energii. Wiele miejsc, przestrzeni stworzonych z myślą o Twoim biznesie. Różnorodnych, bo każdy z naszych klientów jest inny. Holiday Inn Warszawa Józefów to hotel perspektyw. Doskonały partner w biznesie, elastyczny i spełniający wymagania najbardziej wyszukanych gustów. Dynamiczny dla aktywnych, cichy dla szukających wytchnienia. Doskonałe połączenie biznesu i rekreacji. To prawdziwe dzieło sztuki hotelarskiej, zresztą przekonajcie się o tym sami. Czas otworzyć nasz hotel.